Nie mam dla siebie scenariusza, ale lubię, jak się budzisz przy mnie. Nie lubię planów, więc nie pytaj, kiedy wrócę, jak już wyjdę. Proszę, zrób mi jakąś krzywdę, bo tylko wtedy wiem, że żyję, tak wiem, że to dziwne. Weź słowo zazdrość i mnie, jego definicję. Spakuję torbę i wyjadę gdzieś do nigdzie. Jestem znużony światem i zmęczony piciem. Założę komin i nie wrócę, ułóż sobie życie. Wyśniłem nam sen, wielki dom w nim mam, niebo pełne serc, zimnych tak jak stal. Że gdzieś jesteś, wiem, wiesz, że gdzieś to mam. Listów cały stół, pustych tak jak ja. Nam sen, wielki dom w nim mam, niebo pełne serc, zimnych tak jak stal. Że gdzieś jesteś, wiem, wiesz, że gdzieś to mam. Listów cały stół, pustych tak jak ja. Wyśniłem nam sen, wielki dom w nim mam, niebo pełne serc, zimnych tak jak stal. Że gdzieś jesteś, wiem, wiesz, że gdzieś to mam. Listów cały stół, pustych tak jak ja. Nam sen, wielki dom w nim mam, niebo pełne serc, zimnych tak jak stal. Że gdzieś jesteś, wiem, wiesz, że gdzieś to mam. Listów cały stół, pustych tak jak ja. Ja tułałem się po świecie, jakby zawsze był karnawał. Dobra zabawa, która w połowie smakuje tak jak gorzka czekolada. I ciągle zrywałem z drzewa kogoś, kto ma mnie załatać. Dzisiaj przepraszam, przydałaby się terapia. Dzisiaj jest kasa, dzisiaj jest praca, słońce świeci, jest co jeść, a pamiętam się, jak spadam. Stajnia Augiasza, zapraszam. Wyśniłem nam sen, wielki dom w nim mam, niebo pełne serc, zimnych tak jak stal. Że gdzieś jesteś, wiem, wiesz, że gdzieś to mam. Listów cały stół, pustych tak jak ja. Nam sen, wielki dom w nim mam, niebo pełne serc, zimnych tak jak stal. Że gdzieś jesteś, wiem, wiesz, że gdzieś to mam. Listów cały stół, pustych tak jak ja. Wyśniłem nam sen, wielki dom w nim mam, niebo pełne serc, zimnych tak jak stal. Że gdzieś jesteś, wiem, wiesz, że gdzieś to mam. Listów cały stół, pustych tak jak ja. Nam sen, wielki dom w nim mam, niebo pełne serc, zimnych tak jak stal. Że gdzieś jesteś, wiem, wiesz, że gdzieś to mam. Listów cały stół, pustych tak jak ja. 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 Wyśniłem nam sen, wielki dom w nim mam, niebo pełne serc, zimnych tak jak stal. Że gdzieś jesteś, wiem, wiesz, że gdzieś to mam. Listów cały stół, pustych tak jak ja. Nam sen, wielki dom w nim mam, niebo pełne serc, zimnych tak jak stal. Że gdzieś jesteś, wiem, wiesz, że gdzieś to mam. Listów cały stół, pustych tak jak ja. Wyśniłem nam sen, wielki dom w nim mam, niebo pełne serc, zimnych tak jak stal. Że gdzieś jesteś, wiem, wiesz, że gdzieś to mam. Listów cały stół, pustych tak jak ja. Nam sen, wielki dom w nim mam, niebo pełne serc, zimnych tak jak stal.
Że gdzieś jesteś, wiem, wiesz, że gdzieś to mam. Listów cały stół, pustych tak jak ja.